Jakie lasy występują w Polsce? Jaka jest ich funkcja? I czemu jest ich stosunkowo niewiele? Tego dowiesz się z tej lekcji. Zapraszam! W Polsce rosną lasy liściaste i lasy mieszane, bo tego typu lasy są charakterystyczne dla klimatu, w którym leży nasz kraj. Spójrz na tą mapę. Przedstawia ona występowanie lasów na terenie Europy w 1000 roku przed naszą erą. A tu już widzimy 300 rok przed naszą erą. To rok 350 naszej ery, rok tysięczny, czyli początki państwa polskiego. Wtedy lasy zajmowały około 75% współczesnego obszaru Polski. Tu widzimy rok 1500 i rok 1850. Widzimy, że na przestrzeni wieków lasów było coraz mniej. Przyczyny to rozwój osadnictwa i rolnictwa, a także wzrost zapotrzebowania na drewno. Pod koniec XIX wieku zniknęły prawie wszystkie naturalne drzewostany, a ich miejsce zajęły uprawy leśne, głównie iglaste monokultury. Monokultura to forma gospodarki leśnej lub rolniczej polegająca na długotrwałym uprawianiu jednego gatunku na tym samym obszarze. Jak jest obecnie? Obecnie dąży się do zwiększenia różnorodności gatunkowej lasów, a ich powierzchnia powoli się powiększa. Spójrz na poniższe mapy. Lewa przedstawia lasy w Polsce w 1900 roku, a prawa w roku 2010. W ciągu ostatniego wieku zalesienie Polski wzrosło aż o 30%. Najbardziej rozpowszechnione lasy w Polsce to bory sosnowe. Rosną one na piaszczystych obszarach na mało żyznych glebach bielicowych. Mamy też duży udział lasów mieszanych, w których obok drzew iglastych rosną dęby, buki i brzozy. Lasy mieszane porastają tereny o wilgotniejszym podłożu i nieco żyźniejsze gleby. Lasy łęgowe, czyli tak zwane łęgi, tworzą je głównie jesion, wierzba czy topola. Występują one na okresowo zalowanych terenach, zwłaszcza w dolinach rzek. W Polsce tego typu lasy znajdziemy chociażby na Nizinie Mazowieckiej i w okolicach Gorzowa Wielkopolskiego. Z kolei lasy olszowe, zwane popularnie olsami, to lasy, w których przeważającymi gatunkami drzew są olcha, brzoza, wierzba i jesion. Olsy porastają stale podmokłe obniżenia terenu. Na koniec nie mogę nie wspomnieć o grądach, czyli wielogatunkowych lasach liściastych, w których przeważały dęby i graby. Dawniej porastały one dużą część naszego kraju, ale z racji tego, że porastały one żyzne gleby, w większości zostały wycięte.
Lasy pełnią wiele różnych funkcji. Przede wszystkim są siedliskiem dla ogromnej ilości różnorodnych gatunków, zarówno roślin, jak i zwierząt. Pochłaniają one dwutlenek węgla i produkują tlen. Lasy chronią też gleby, które porastają przed nadmiernym niszczeniem. Poza tym potrafią magazynować duże ilości wód opadowych, a co za tym idzie, zapobiegać powodziom. To z lasów pozyskujemy drewno niezbędne w przemyśle drzewnym, meblarskim i papierniczym. Stąd też mamy owoce runa leśnego, jak grzyby czy jagody. Lasy to w końcu świetne miejsce rekreacji i wypoczynku. Jako ciekawostkę powiem Ci, że drewno to niezwykle uniwersalny surowiec. Szacuje się, że do tej pory wymyślono dla niego około 30 tysięcy różnych zastosowań. Z drewna buduje się chociażby domy, łodzie czy meble. Jestem pewna, że jesteś w stanie wymyślić ogromną ilość różnych zastosowań dla drewna. Powierzchnia polskich lasów systematycznie się zwiększa. Obecnie wskaźnik lesistości wynosi niemal 30%. Choć jeśli spojrzymy na tę mapę, to szybko uświadomimy sobie, że udział lasów w powierzchni poszczególnych województw bardzo się od siebie różni. Największa lesistość, bo ponad 35%, występuje w północno-zachodniej części Polski i województwie podkarpackim. Najmniejsza zaś, czyli mniej niż 24%, jest w Polsce środkowej i wschodniej. Taki stan rzeczy jest związany przede wszystkim z rolniczym wykorzystywaniem gleb. Tam, gdzie gleby są żyzne, lasy zostały wycięte, a tereny, które porastały, zamieniono w pola uprawne. Pozostałe przyczyny to objęcie lasów różnymi formami ochrony, a także wykorzystywanie terenów, które nie są już użytkowane rolniczo, rozwój osadnictwa czy budowa dróg. Jeśli chodzi o skład gatunkowy, to zmienia się on systematycznie. Przez wiele lat dominowały sosny, choć w ostatnim czasie zwiększa się udział dębów, buków i brzóz. Strukturę powierzchni lasów w Polsce według składu gatunkowego na rok 2018 przedstawia wykres kołowy. Najwięcej, bo 66,5% stanowi sosna, dąb to 7,7%, buk 5,9%, brzoza 5,7%, niewiele mniej mamy olszy i świerka 4,9%, jodła to zaledwie 2,9%, a pozostałe drzewa stanowią jedynie 1,1%. Zapamiętaj najważniejsze. W Polsce występują lasy liściaste i mieszane stanowiące 30% powierzchni kraju. Najbardziej rozpowszechnione są bory sosnowe. Oprócz nich powierzchnią Polski porastają lasy mieszane, a także lasy łęgowe, olszowe i w niewielkim stopniu grądy.
Lasy są siedliskami różnych gatunków. Pochłaniają dwutlenek węgla i produkują tlen. Magazynują wody opadowe, zapobiegając powodzi. Z nich pozyskuje się drewno, są też miejscem wypoczynku i rekreacji. Znaczne zróżnicowanie przestrzenne lasów pomiędzy poszczególnymi województwami wynika przede wszystkim z rolniczego wykorzystywania gleb. W składzie gatunkowym polskich lasów dominuje sosna, choć zwiększa się udział dębów, buków i brzóz.